Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii, której tak dawno nie było, że pewnie część z Was już nawet nie <laughs> pamięta o tym, że ktoś taki jak ja nagrywał coś takiego. Jeżeli mam chrypkę, jeżeli cokolwiek słychać, to przepraszam Was bardzo, ale ona utrzymuje się już dłuższy czas i nie mogę sobie pozwolić na więcej nie nagrywania i dlatego po prostu mm, trudno, będziemy musieli jakoś te warunki znieść. Uwierzcie mi, że robię wszystko, co mogę, żeby się jej pozbyć. Niestety nie mogę się jej <laughs> pozbyć, nie wiem jak. I teraz księżniczka Liana, nie chcę obiecywać, ale mam taki plan, że będzie się codziennie po jednym odcinku teraz pojawiała, czyli przez jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, sześć dni. Tak? Tak, dobrze mówię. Przez sześć dni będzie się pojawiał, mam nadzieję. Trzymajcie kciuki, ja postaram się tej obietnicy dotrzymać. Nie pytajcie o diaksy, to jest wynik tego, że po prostu przez kilka dni nie nagrywałam i siedziałam i tylko te diaksy zbierałam. Dobra, kontynuujemy. Kiedy będzie drugi tom, nie mam pojęcia, więc o to nie pytajcie, nie planuję go na razie nagrywać. Wolę pokończyć bieżące historie. Ratujcie swe życie. O kurde, ten to po prostu zawsze. <laughs> Run szybko wyciąga swój miecz, a ty podrywasz się do góry. Erik staje na równe nogi i podbiega po broń, której nie wziął za sobą na zewnątrz. To ten zmiennokształtny mężczyzna, żądny krwi. Niedźwiedź albo jakiś inny potwór. Yy, zmiennokształtni kojarzą mi się z... Z czym? Z Teen Wolfem oczywiście. Ten motyw będzie się bardzo długo jeszcze chyba przeplatał, bo jakby nie, niedawno skończyłam i jestem zdruzgotana, że to koniec. Tak się nie powinno skończyć. I chyba zacznę pisać fanowską opowieść, czyli co powinno być dalej. <laughs> Erik chwyta swój zniszczony miecz w dłonie i widzisz, jak drży przez to, co zobaczył. Uspokój się, Eriku. Run przesuwa się bliżej drzwi frontowych. Jego twarz wyraża niezwykłe skupienie. Jeśli Run się czegoś boi, to nie daje tego po sobie poznać. Wystarczy zobaczyć, jak pewnie trzyma swój miecz. Każdy jego mięsień jest gotowy do akcji. Run jest gotowy do walki... Gotowy do walki, czekajcie. Mm. To jest to, co robią... No dobra. Czekajcie, ja bym dała, że to jest to, co robią rycerze, ale o to, co adrenalina robi z mężczyzny? Dobra, może to jest to, co robią rycerze. A on wygląda tak dobrze, kiedy to robi. Mhm. Spoko. Corin, zostań tam, gdzie jesteś. Nie wstawaj. Nie wiem, czy dałabym radę wstać, nawet gdybym chciała. Wolałabym się do tego nie przyznawać, ale jestem tak samo przerażona jak Erik. Zaatakujemy go, czy zaczekamy, aż tu wejdzie? Zaczekajmy. Skoro tak mówisz, to jest jakby embarrassed? W sensie zawstydzenie? He, she, he, she, tak, she. He is embarrassed. I don't know. Pozwólcie, że się napiję. Mm.
Strasznie szybko mi gardełko wysycha, nie wiem czemu. <clears throat> Przepraszam, szufladą niechcący stuknęłam. Każda komórka twojego ciała jest w stanie najwyższej gotowości, kiedy na ścianie chatki pojawia się groteskowy cień. Ale chwilę później nie możesz uwierzyć w to, co widzisz. Be, baranek! O, ten słodziak! Laja? Jak to? Laja zwala z, zwala z nóg osłupiałego Erika i zaczyna lizać go po twarzy. Laja? Serio ją tak nazwałam? Co to jest na bogów? Baranek. Znasz to stworzenie? To Laja, najsłodsza mała istotka pod słońcem. Na dźwięk twojego głosu Laja podbiega do ciebie. Przytulasz swojego wełnianego przyjaciela i czujesz, jak łzy napływają ci do oczu. Nie mogę w to uwierzyć. Be, <laughs> jakiś słodziak. Skąd znasz to zwierzę, panienko? Ten baranek przyplątał się na nasze podwórko. Mama myślała, że jest przeklęty, a ja wiedziałam, że... A ja wie, ale ja wiedziałam lepiej. Razem z Anną uratowałyśmy go przed ubojem. Jaki szczęśliwy. Anna była taka odważna. Zabrała go na podwórko do szalonej Betsy. Ja <laughs> tak bardzo się cieszę, że tu jesteś, baranku. Och, jak bardzo chciałabym, żeby Anna mogła zobaczyć naszego małego przyjaciela. Nie lubię powiadomień. Rr. Rozumiem, dlaczego twoi rodzice sądzili, że jest przeklęty. Dziwnie się zachowuje. O, on wszystko rozumie? Przeklęty czy nie, powinniśmy się trochę przespać. Jutro czeka nas długa podróż. Musimy dotrzeć do kamiennych bogów, żeby uratować Annę. Masz rację, rycerzu. Em, Run, jutro uratujemy moją miłość. Laja podbiega do Erika i wtula się w niego. Wychodzi na to, że znalazłeś kogoś, kto będzie cię ogrzewał tej nocy. W rzeczy samej, rycerzu. O kurde. To było... Uff, niemiłe. Erik niezręcznie wpatruje się w baranka. Następnie poddaje się i głaszcze go po głowie. Laja odpowiada, liżąc go po twarzy. Ten baranek myśli, że jest psem. Jak na bogów udało ci się mnie znaleźć, baranku? I don't know. O Boże, i teraz nie wiem, jak to się czyta. Rider? Rider? Ri, ri. Czekajcie, a mogę sobie odpalić na chwilę? Nie obrazicie się, jak sobie odpalę translatora i sprawdzę, jak to się czyta. Angielski, super. R, Y, R. To jest z amerykańskiego, z tego co wiem, bo kojarzę, że książka przez, pisana przez Irlandkę i która ma miejsce w Irlandii, no to, że przeprowadzili się faceci z Ameryki, więc i jeden z nich miał właśnie na imię Rady. No, no, czekajcie, ja sobie to przesłucham i zaraz wam powiem. Yy...
Rider, coś takiego. Jakby nie, nie czuję tego kompletnie. E, może po prostu ry. Zostańmy przy ry. Będzie <laughs> bardziej... No, dobra, nieważne. Ry. <laughs> Jestem głupia. Czemu ja się śmieję z tego imienia? Ry, nie mamy czasu do stracenia. Nie możemy sobie pozwolić na błędy. O nie, znowu ten okropny sen. To znaczy, wydaje mnie się, że to tylko sen. Tak, Keres. To ten zmiennokształtny szaleniec. Drań, który porwał Annę. Powinnam coś powiedzieć. Może pozostanę cicho. Keres wygląda na niebezpieczną. Ostatnią rzeczą, jakiej pragnę, jest ściągnięcie na siebie jej uwagi. Jeśli pozostanie ciszej, być może pozostanie niezauważoną i więcej się dowie. Przepowiednia mówiła o siódmej nocy po spadających gwiazdach. Szybko się zbliża. Siódma noc? Przepowiednia? O czym oni mówią? <clears throat> Ry, nie musisz mi o tym przypominać. Jestem tego świadoma. Wyrwało mi się. Wybacz. Musisz podążać za wskazówkami, które ci dałam. To gwarancja powodzenia tej misji. Zrozumiałeś? Masz moje serce, Keres. Wszystko, co robię, robię dla ciebie. Wow, jakie poświęcenie. Jeśli zawiedziesz, to twojej głowy będę chciała, nie serca. Oczywiście. Keres wpatruje się w płomienie w tej samej mosiężnej misie, którą widziałaś już, już wcześniej. Ona tu jest. Upsi daisy. Nie mogę cały czas napatrzeć się na to piękne bajkowe tło. Moim zdaniem jest prze... Prze, prze, przecudowne. Mm. Sorry, muszę tylko coś, coś kliknę, już czytam dalej. O zmierzchu wyruszacie ku chyba o świcie, bo zmierzch to jest wieczorem, a świt jest rano. Wyruszacie ku kamiennym bogom, a cała twoja uwaga skupia się na tajemniczym śnie, ewentualnie o brzasku. To było takie prawdziwe, zupełnie jakbym stała tuż obok nich. Jeśli ten sen rzeczywiście jest jakąś wiadomością, jakie może być jego znaczenie? Nie chcesz tego wiedzieć na pewno. Czy dobrze spałaś? Tak, było mi bardzo ciepło. Hm. Ja odpoczęłam. Dziękuję. Jak przekazać Run- moje pogmatwane myśli Runowi? Wyszłabym na szaloną. Baranek szczeka, porwał ją zmiennokształtny. Ratuje ją Erik, rybak. Znaczy chce ją uratować, Annę. W tej historii nic nie jest prawdziwe. Jeszcze ta, ta pani w zielarskim jakby też nie do końca radziła sobie z sytuacją. Nie martw się łowcą. Zajmę się nim, kiedy tylko Anna będzie bezpieczna. A ja będę walczył u twojego boku. Robi co może, żeby mnie uspokoić. To takie słodkie. Jednak to nie wystarczy, żeby rozwiać moje obawy. Czy to naprawdę był tylko sen? Mm.
Być może ktoś rzucił na mnie zaklęcie, wątpię. Mój umysł mnie zwodzi, wątpię. Być może to było doświadczenie poza ciałem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, co miałoby oznaczać ta sentencja. Doświadczenie poza ciałem. Chodzi o śmierć kliniczną? Jakby nie rozumiem. Jeżeli wy rozumiecie, możecie mi to wytłumaczyć. Um, ale żeby było ciekawiej, no to może... Nie, żebym wierzyła ja tam ani w czary, ani takie żadne sroty pierdoty nie wierzę. No, ale dajmy na to, że żeby nie być bardziej nienormalnym, no to ktoś rzucił zaklęcie. O nie, mam czkawkę, super. Może to sprawka łowcy, a może nawet Brianny z tymi miksturami i ziołami. Run, czy wiesz coś o snach i wizjach? Co za dziwne pytanie, panienko. Obawiam się, że niewiele. Rycerze nie zaprzątają sobie głowy wytworami wyobraźni. Mam rację, Run? Corin, dlaczego o to pytasz? Miałam niepokojący sen. Mój ojciec mawia, że jeśli zjesz za dużo mięsa przed pójściem spać, na pewno będziesz mieć koszmary. Być może to kolejne możliwe wyjaśnienie. Szczerze mówiąc, przyjmę każde wytłumaczenie, byle ten sen nie był prawdziwy. Czy jest coś, co chcia- czym chciałabyś się z nami podzielić? Ja... nie, wszystko w porządku. Chyba w twoim śnie nie było żadnych rycerzy, prawda? Erik! Wspomniała o niepokojącym śnie Eriku. Być może śniła o irytujących chłopcach z wioski. <laughs> Cenna uwaga, rycerzu. No. Baranek dotrzymuje wam kroku i ku twojemu zaskoczeniu wyjątkowo upodobał sobie Erika. Jak Anna odrzuci, to przynajmniej nie będzie ten... miał cierpiał. <laughs> Wiedziałam, że nie powinnam poruszać tego tematu. Corin, jak sama widzisz, nie wydaje mnie się, żebyśmy mogli z Erikiem rozszyfrować twoje sny. Najwyraźniej. Kiedy docieracie do kamiennych bogów, wasza drużyna odpoczywa u podnóża trzech ogromnych kamiennych filarów. Z zaciekawieniem przyglądasz się wydrapanym na ich powierzchni napisom. Zaczekajmy tutaj na łowcę. Rycerzu, dlaczego te filary nazywają się, się kamiennymi bogami? Pochodzą z dawnych czasów. Ci, którzy wierzą w kamiennych bogów, mówią, że w ich wnętrzu zaklęto dusze trzech mądrych królów. Laja wesoło podbiega do jednej z ogromnych figur i zaczyna zajadać się trawą wyrastającej u, wyrastającą u jej podstawy. Czy to ta trawa sprawia, że baranek jest taki wesoły i zrelaksowany? Być może także powinienem jej spróbować. <laughs> Dobra. Powinnam pocieszyć Erika, czy się z nim podroczyć? Może go pocieszę. Erik, czy ty też się denerwujesz? Ja tylko zapytałem, tak na przyszłość. Nie martw się. Każdy od czasu do czasu odczuwa strach. To naturalne. Ech, dzięki.
Przygotujcie się. No, no, patrzcie, kto się w końcu pojawił. Łowca wychodzi spokojnie zza środkowej kamiennej figury. Niech bogowie będą z nami. Dobry, Erik, nie powiem. Czego chcesz od tej dziewczyny z wioski, łowco? Tego samego, co ty, rycerzu. Oczy Runa zwężają się. Zanim przejdziemy do czynów, pokaż nam Annę. Jesteś zdumiona tym, jaki spokój bije od Runa. Czerwona chmurka mówi coś zupełnie przeciwnego, no ale okej. Jeśli nie pokażesz nam Anny, nie będziemy z tobą dłużej rozmawiać. Dlaczego myślisz, że mnie to w ogóle obchodzi, rycerzu? Chyba mnie źle zrozumiałeś. Run kładzie spokojnie dłoń na rękojeści swojego miecza. Łowca się waha, następnie znika za kamienną figurą. Chwilę później wyciąga zza niej Annę. <clears throat> Anna? Na wszystkie... <laughs> Erik, co jest z tym gościem nie tak? Jest związana linami i nie może się ruszyć. Corinne, o, tak bardzo się cieszę, że cię widzę. Byłam prawie pewna, że już nigdy nie zobaczę ciebie ani nikogo innego z naszej wioski. Rety, tęskniłam nawet za twoją matką i Brianną. Biedna Anna, co oni jej zrobili, że stęskniła się za tymi dwoma wiedźmami? A za mną? <laughs> Za tobą też, Eriku. Teraz czuję się spełniony. To jest zbyt ważne. O, Anno. Rozluźniłam się na widok przyjaciółki, ale jeśli Anna nie przestanie mówić, Run z pewnością dowie się, że skłamałam na temat swojego nazwiska. Już wspomniała o Briannie. Anna może ujawnić moją prawdziwą tożsamość. Um, może przerwę jej. Anno, już nic nie mów, żeby nie denerwować tego szaleńca. Nie wiemy, do czego jest zdolny. Kogo nazywasz szaleńcem? Nie to chciałam powiedzieć, ale no. Nie dbam o to. Jeśli to moje ostatnie chwile, powinnam sprawić, żeby coś znaczyły. Corinne, zostań z tyłu. Nie możesz za bardzo zbliżać się do łowcy. Ledwo się powstrzymuję, że, żeby nie pobiec do Anny, ale Run ma rację. Myślałam o tak wielu rzeczach. O naszym drzewie, baranku, a